Diagnostyka ciała i umysłu.
And your mind.
Opracowana przez Sanyo unikalna technologia sensorów rozpoznaje stres i zesztywnienia mięśni, bazując na pulsie i innych fizjologicznych reakcjach ciała, aby dostarczać niewiarygodnego masażu. Sanyo D R osiem tysięcy siedemset. Profesjonalny fotel masujący, który wyczuwa potrzeby Twojego ciała i umysłu. D R osiem tysięcy siedemset używa czujnika stresu i czujnika sztywności mięśni, aby stworzyć niesamowite doznanie masażu. Wybierz program Full Auto. Następnie zaznacz swój wiek. Chwyć sensor stresu za pomocą dwóch rąk. Pozwoli to zmierzyć puls i określić Twój poziom zestresowania. Czujnik sztywności mięśni odczytuje różnego rodzaju zmiany fizjologicznych reakcji odruchowych organizmu, występujące podczas uciskania mięśni Twojego ciała w celu określenia skali ich zesztywnienia. Następnie monitor wyświetla rezultat. Jeśli jesteś mocno zestresowany, to parasympatyczny układ nerwowy jest stymulowany za pomocą delikatnego masażu. Przy dużych zesztywnieniach mięśni stymulowany jest sympatyczny układ nerwowy mocniejszym masażem. Za każdym razem, kiedy korzystasz z tego fotela masującego, otrzymasz masaż, którego potrzebujesz, regenerujący zarówno ciało, jak i umysł. Zaawansowana technologia Sanyo to również funkcja Best Position, zapewniająca idealną pozycję ciała do odprężającego masażu.
Relaxing massage.
Naciśnij przycisk Best Position i siedzisko zacznie ustawiać się pod kątem trzydziestu stopni razem z oparciem i podnóżkiem w odprężającą naturalną pozycję ciała. Dolny odcinek pleców doskonale wpasowuje się w fotel, zapewniając wsparcie i maksymalny komfort. Kiedy rolki masujące poruszają się w przód, twoje ciało jest lekko unoszone dla bardziej efektywnego masażu. Nowo opracowana sekcja nóg ze zwiększonym zakresem wydłużania do dwudziestu jeden centymetrów komfortowo dopasowuje się do różnych fizjologii ciała oraz długości nóg dla przeszywającego masażu od stóp do łydek.
Massage from your soles to your calves.
Naciśnij przycisk Best Position jeszcze raz, a podnóżek uniesie się prawie horyzontalnie, aby poprawić cyrkulację krwi w nogach.
To the legs. A sole
Podgrzewacz stóp rozgrzewa receptory, a kołyszące shiatsu stóp dostarcza efektywnego masażu.
provides more effective massage.
Razem z masażem powietrznym na twoje uda i dolną partię pleców nadchodzi uczucie głębokiego odprężenia.
Of deep relaxation.
Nowym dodatkiem jest trzecia optymalna pozycja.
Three.
Podnóżek unosi się jeszcze bardziej, przenosząc środek ciężkości z ud na plecy dla komfortowego zabiegu rozciągania. Poduszki powietrzne dokładnie chwytają za nogi, podczas gdy podnóżek porusza się powoli w górę i w dół. Masaż wałkujący wykonywany na plecy dostarcza efektywnego ruchu rozciągania. Innowacja technologiczna osiągnięta dla idealnego masażu. Unikalna technologia. Relaksujący masaż z możliwością ustawienia dowolnej pozycji. Ciągła ewolucja technologiczna zapewniająca maksymalny komfort. Sanyo D R osiem tysięcy siedemset. Profesjonalny fotel masujący. Nowa technologia dla nowego poziomu komfortu i odprężenia.